Damian, gratuluję. Piękne wejście w turniej. Chyba potrzebowałeś takiej walki.
Witam wszystkich. Tak, miałem okazję już walczyć z tym przeciwnikiem. Dużo ciężej było kiedyś. Cieszy mnie to.
Bo to nie jest zły przeciwnik.
Nie, jak kiedyś nie walczyłem, naprawdę się namęczyłem. Teraz tak samo mówię, że mnie czeka naprawdę ciężka walka. Aczkolwiek widać, że cieszy mnie to, bo mam porównanie do tego czasu, co było, a do tego czasu, co jest teraz. I widzę ten progres no właśnie na tym zawodniku, więc tak mogę sobie porównać troszeczkę.
No, w drugiej rundzie mocno zaznaczyłeś swoją przewagę. Co, w pierwszej to było.
Czego trafiłem? W pierwszej, tak, no to cały czas robiliśmy w szatni, taka była umowa. Na dół, na dół i rzuć w ciemno, Damian. Rzuciłem w ciemno i no weszło, no dwie siły. To nie ma chyba osoby, co by się nie powaliło po takim ciosie. Jak dwie siły się zderzają, to nie ma twardziela na to.
I idealnie się udało, to ustawiło całą walkę.
Tak, troszkę go zastopowało, aczkolwiek on charakter pokazał, bo on potem nie odpuścił tej druga troszkę, ale później wleciał w tej drugiej. I w trzeciej rundzie tak samo, więc już
No w trzeciej to już nie miał wyjścia, po prostu wiedział, że to nic dobrego go nie czeka.
tak. No tak, więc gonił, gonił, ale i tak, no cieszę się, że bez kontuzji przede wszystkim, bo poczułem na tej ręce ten cios, ale była fajnie zamknięta. Technicznie ułożony byłem właśnie do tego ciosu. To mnie najbardziej cieszy, bo wygląda, ale jak te aspekty, które przerabiamy, ten spokój, to jest takie właśnie dla mnie najważniejsze.
Trener Grzegorz Proksa mocno cię uściskał, tutaj jeszcze coś tłumaczył. Co tam takiego mówił?
No bo jest, bo ja zrobiłem...
Technikę zadawania ciosów. To jest efekt. Chciałem ci odpowiedzieć na pytanie, żebyś miał świadomość, skąd się to wzięło.
Dobrze, dziękuję. Ja mówiłem, że nie widziałem, skąd ten cios tak już poszedł, a on mówi, no że robiliśmy to w szatni, to jest wypracowane po prostu. Pracowaliśmy nad tym, no ja wiedziałem, że pracujemy, to tak po prostu to z automatu wyszło i dlatego tak nie wiedziałem kiedy, tylko poczułem na ręce.
Odruch.
Tak, odruch, a przerabialiśmy to właśnie, tą pierwszą rundę tak ma być od początku i cieszę się, że się trzymałem, bo ten też zadowolony jest.
Damian, jak najwięcej takich odruchów w takim razie.
Dziękuję, oby tak było, trzymajcie kciuki za nas, zapraszamy na halę Torwar, za mnie, za moich chłopaków z kadry. Dajemy już dwie walki się wygraliśmy, tak? To dajemy siebie wszystko. Fajnie jakbyście wpadli, potrzymali kciuki, pokrzyczeli, bo nawet jak między sobą zawodnicy krzyczą, to dużo daje. Trzymajcie się, pozdrawiam.